Hejka, co robisz?
Piję drinki z kolegami.
To super. Dużo ludzi jest w barze?
Nie tak dużo.
Oki, baw się dobrze, kochanie.
Dzięki, skarbie.
Kiedy wracasz do domu? Hello? Czemu mnie ignorujesz?
Sorki, na chwilę telefon odłożyłem. Wypiję drinka i wracam do domu.
Oki. Tylko się za bardzo nie upij. Jutro mamy ważny dzień.
Nie upiję się, ale otworzysz tylnie drzwi? Zapomniałem swoich kluczy.
Mógłbyś wrócić już do domu? Nie potrafię spać, kiedy drzwi do domu są otwarte.
Już płacę rachunek.
Na 100%?
Tak, zaraz będę w domu.
Twój telefon jest naładowany? Halo? O mój Boże, twój telefon się rozładował.
Spokojnie, kochanie, mój telefon nie jest rozładowany.
Ile ma procent?
W pełni naładowany.
Jest już późno? To jest niemożliwe. I ty nigdy nie ładujesz swojego telefonu. Okłamujesz mnie? Wyślij mi zdjęcie w tym momencie.
Haha, ktoś w barze miał ładowarkę i mi ją pożyczył.
A, okej. Przepraszam, że spanikowałam.
Brzmiałaś trochę szalenie XD.
Przepraszam, jestem po prostu zmęczona.
Jest w porządku, skarbie. Oddam tej dziewczynie ładowarkę i wracam od razu do domu, aby być z tobą.
Czekaj! Dziewczynie? Poczekaj. Jakiej dziewczynie? Powiedziałeś, że jesteś z kolegami. Skąd wiedziała, że rozładował ci się telefon? Gadałeś z nią? Jak ma na imię? Ma Instagrama. Odpowiedz mi.
Twój chłopak jest zajęty, siostrzyczko.